Dlaczego pies ciągnie na spacerze na smyczy? Może za rzadko wychodzicie na spacery i pies nie ma spełnionych podstawowych potrzeb, takich jak węszenie i eksploracja otoczenia. Często wygląda tak, że jest na haju i po prostu chce wszystko, teraz, zaraz, już, więcej. Idziecie zawsze w to samo miejsce. W tym samym miejscu zawsze spuszczacie psa ze smyczy lub on bawi się ze swoimi kolegami. Po co macie go tam zaprowadzać? Przecież on przez tą codzienność dobrze wie, gdzie idziecie. Nie jesteście mu tam w ogóle potrzebni. Przyczyną ciągnięcia może być również za krótka smycz. Pamiętajcie o tym, że pies musi mieć przestrzeń do węszenia, do eksploracji, a możemy ją stworzyć dzięki odległości, w którą będzie mógł wyruszyć. Do tego nam na pewno przyda się na przykład smycz trzy lub pięciometrowa. A jeśli chodzi o długie spacery w lesie czy na polu, pamiętajcie, że ta długość smyczy powinna być jeszcze dłuższa, dziesięć piętnaście metrów. To naprawdę daje psu wspaniałą przestrzeń do eksploracji i do czerpania radości z przyrody. Może być też po prostu tak, kochani, że za wolno chodzicie, a wasz pies potrzebuje ruchu, potrzebuje szybciej, więc po prostu się postarajcie. Dlaczego ciągniesz na tej smyczy? Dlaczego nie rozumiesz? Dlaczego chodzisz tak, jak chcesz ciągle i w ogóle mnie nie słuchasz? Kochani, wasza irytacja na spacerze jest najgorsza dla psa. On nie rozumie, o co wam chodzi, wy się irytujecie, kiedy nie macie motywu na spacer. Nie oczekujcie od psa, że on będzie miał ochotę z wami przebywać i po prostu spacerować. Bezpieczeństwo dla psa to jest jedna z podstawowych rzeczy, żeby czuł się z wami naprawdę dobrze na spacerze. Dodatkowo po prostu pies może być lękusem. Ten strach przed otoczeniem, które jest po prostu tak przerażające, jest dla niego czymś zbyt, zbyt dużym. E, Dlatego pamiętajcie o tym, żeby tutaj dbać o pewność siebie psa. Kochani, takim motywem, e, jeśli chodzi o szarpanie psa na spacerze, może być również ból. Bardzo często jest on pomijany przez opiekunów. Chodzi o ból łap, e, ból bioder, e, ból krtani, kiedy na przykład psiak jest na obroży. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że jeżeli wasz pies zaczął od niedawna na przykład ciągnąć na smyczy, to warto sprawdzić również podłoże bólowe, czy po prostu wasz psiak jest zdrowy. Smycz automatyczna flexi. Kochani, jeśli wasz psiak chodził na flexi, a wy któregoś dnia stwierdziliście, że magicznie zacząć ma chodzić na smyczy takiej klasycznej, no to nie. Musicie być przygotowani na to, że jeżeli pies dotychczas używał tylko smycz automatycznych, to nie jest tak, że będzie umiał od razu chodzić przy nodze. Być może wasz pies ma szelki, które same w sobie gdzieś tutaj wzmagają temat ciągnięcia przez niektóre psy. E, mają tak naprawdę one e, bardzo dużą możliwość ruchu. I szelką, słuchajcie, wasz pies ma nieograniczone możliwości ruchowe. Nie ma też takiego momentu, żeby powiedzieć: ej, stop, zatrzymaj się, poczekaj na mnie. To jest takie, wiecie, nakręcające, pobudzające do dalszego ciągnięcia. Także, kochani, pamiętajcie, to co niektóre psiaki mają we krwi, bardzo ciężko jest wyplenić. No więc jakby psom pociągowym nie dajmy przestrzeni do ciągania.
Dadzą radę, nie? Dadzą. Także kochani, część teoretyczną mamy za sobą. Zróbcie rachunek sumienia, czy na pewno nie robicie z psem tych błędów, nie powielacie ich, bo dopiero wtedy będziemy mogli przejść do części praktycznej.